Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Polska Wieś. I co, dziękuję za tyle łapeczek pod poprzednim filmem. I dzisiaj daję już wam taką zaporową liczbę, którą pewnie nie wbijecie, ale jeżeli wam się uda, no to co, kontynuujemy maraton. E, ale aż czterysta pięćdziesiąt łapek do jutra i dodajemy wam kolejny film z tej serii. E, no myślę, że już jutro sobie odpuścicie i będzie ten dzień przerwy od tej serii przynajmniej, ale jeżeli wbijecie, no to ja będę oczywiście nagrywał z Ziutkiem, bo oczywiście ze mną jest Ziutek.
No siema, siema.
I dź- tak, tak, e, no i dzisiaj jest taka akcja, że Ziutek jedzie prasować, a tak samo zapraszam do niego na kanał, link macie w opisie, bo właśnie zapomniałem.
Wszystko w planie.
E, Ziutek jedzie trzydziestką prasować, a ja biorę sześćdziesiątkę i e, biorę talerzóweczkę i lecę właśnie potalerzować tutaj po rzepaku.
Dosłownie już w pole.
Uuu.
O, chyba akumulatory.
Co za... Jo, cen, no ale widzisz, to ciężko ma te żniwa, to... No to tak bywa.
Kurna, to katowane jest jak grom jasny.
O. Dobra, ja, czy ja tu się sześćdziesiątką z tym turem, to ten, zmiszczę. No i zapierdzielę jakiego mało, bo w końcu żniwa. Wiecie jak to jest. Czekaj, Ziutek. Tam podjedziesz se?
Na pewno.
Podepniesz se, czy ci pomóc?
Jo, jo.
Dobra, dasz radę.
E, o, za pierwszym razem. Tak.
Dobra, czekaj, ja teraz tu muszę wcapować do tej stodoły.
Przytnę wałka.
A kto to tak tego nastawiał wszystkiego tu?
Dobra.
Ciasno?
Ty, ciasno, ale własno, no, nie narzekaj.
Jo.
Mogłoby być gorzej.
Dobra, dobra, pomału. O, jak oglądacie właśnie, to zostawcie hashtag talerzowanie, przypnę wam serduszko. Dobra, lecimy.
Dosłownie.
Eee, ale ładny ten zestaw, co Ziutek ma. Się dużo osób pytało, czemu prasujemy trzydziestką, a nie sześćdziesiątką. A wiecie, jakoś tak wyszło, bo jednak ten zestaw...
A!
trz-, u.
Skapnąłem się, że to nie ta, że nie tędy bym pojechał. Naokoło wtedy pojechał.
Znaczy tędy też byś dojechał, nie? Eee, no ogólnie zobaczymy, jak będziemy z czasem stać, bo jeżeli, jeżeli jeszcze dużo czasu by zostało, to może bym skoczył łąkę skosić dzisiaj, ale to zobaczymy.
No to
Dobra, tutaj sobie na środku przetnę.
ile czasu starczy?
Jo, jo. Zobaczę, jak to będzie talerzowanie szło w ogóle. No jak idzie sześćdziesiątka, to nawet nie pierdnie, nie?
Ach, idzie.
Trzydziestka pewnie też by szła przy talerzowaniu, ale stwierdzili, ale stwierdziliśmy, że no po co mamy katować yy, trzydziestkę, chociaż w sumie przy prasowaniu też ona jest trochę katowana.
Idzie.
Ale wiecie, przy tej prasie to jest taki typowy polski zestaw, co nie? Jak, jak ja właśnie widzę, jak tam w wakacje, to zazwyczaj właśnie nie sześćdziesiątki, tylko przy tych sipach trzydziestki, nie? Z...
No, prze-, no tam sześćdziesiąt tylko tak sporadycznie tam.
W sensie, na przykład u mnie, no nie spotkasz, znaczy spotkasz. Raz na ruski rok widzę, nie? Bo mamy takie tereny, gdzie są praktycznie same łąki. To raz na ruski rok spotkasz y, kostkę w ogóle, bo u mnie to już dawno wymarło, mimo tego, że Podlasie. To tego jest, tego jest naprawdę mało, nie?
U mnie takie...
Pierwszy raz, kiedy to widziałem w rzeczywistości, nie? Odkąd pamiętam, to było w dwa tysiące dwudziestym, nie? W tamtym roku.
Mhm.
Gdzie ja to widziałem gdzieś, jak to, wiesz, jak to prasuje i w ogóle, a tak zawsze to rolki, te prasowiarki, e, no u mnie głównie królują rolki, nie? Tych dużych kostek też zbytnio nie spotkasz, e, ale...
U mnie y, w P G R-ze, tym tutaj prywatnym, są duże kostki, naprawdę spore i no te z rolujących, tak, ale kostki takie małe to u mojego wuja jeszcze tam się mm, widuje.
A u mnie, u mnie właśnie nie, u mnie jak kojarzę, to może nie mają tych własnych pras wszyscy, chociaż większość już teraz to ma.
To znaczy, to prasa to prasa, tu chodzi o tura, nie?
Ale...
Że jak ktoś nie ma tura, no to jeszcze tam jak mało tam ma zwierząt czy coś, no to kostki jeszcze starczy, nie? Ale jak już ma coś więcej, a tur nie ma, no to
Znaczy wiesz, no to są tu, masz te tury na tył, nie, te dziobaki wszystkie, na przykład ja kiedyś nie, ja miałem prasa, nie miałem tura, nie, ale miałem te, ten taki dziobak na tył.
żeby tur był, nie?
W ogóle jakby skrypt umożliwiał, to bym to z chęcią zrobił do farminga, ale niestety farming skryptowo do tego nie umożliwia.
Tylko, no szczerze, komu by się chciało, kurna dziad, ten, e, robić, e, tyłem jeździć i tyłem ładować.
No u mnie się z sześć osiem lat ojcu chciało. Nie no, z sześć to osiem nie. Ile ja miałem? Z dziesięć lat jak tura kupił? To z sześć lat ma, nie?
No, chciało. Mu-, musiał po prostu, musiał po prostu kupić.
Więcej może. W sensie do bardziej do obornika, bo to hodowla się zwiększa, nie? Bo tam bele to, wiesz, niby tyłem po jednej, ale pomału se załadowałeś, on się nie śpieszył.
Uuu, uuu, pod górkę to, to, to tak ciężko, o kurna, będzie chyba silnik do remontu.
Co? O, no może coś... O, ci powiem, że tu pod górkę sucho to i u mnie ciężko.
Kurna dziad, sucho jak grom jasny.
Ale ogólnie, no to tak a propos tego cofania, nie? No to jak on se pomału zwoził te belki, to jakoś tam... Jakoś tam to nie przeszkadzało. Ale ogólnie, ogólnie u mnie w sześćdziesiątce szyby tylniej nie ma, nie? I jest tak...
No u mnie w trzydziestce też nie ma, bo tak.
Jest taka... Ale u mnie jest taka rurka tutaj.
Mhm.
I wiesz, jest typowo w sześćdziesiątce ławeczka z tyłu.
Mhm.
Bo jakby nie mogło być. No i ja się nauczyłem, że ten dziobak na wybojach, nie? Bo to taka rura z takim z tym, nie?
Aha.
Że on na wybojach to potrafi skakać.
Mhm.
No, a mat, matka kiedyś usia-, ten, yy, jechała z nami, nie?
No.
I położyła rękę na tej rurze. Jakiej przy tutaj to rękę nie zmiażdżyło. Boże, znaczy zmiażdżyło, no wiesz, jeszcze tak, wiesz, zdążyła zabrać, nie?
Przycisło.
Przyci-, ale przycisnęło je, je, jej to rękę, no to wtedy ładnie spuchnięto miała. Dobrze, że tam nic nie połamało w środku.
No bez kitu, ale u mnie szyba akurat wypadła, bo babcia wypchnęła ją, a tam uszczelki były stare i wyskoczyła.
U mnie mama to ma ten pecha do tych, yy, do, w ogóle ma pecha. Co sobie gwoździem nogę przebije, to kiedyś do, szła do urzędu, nie? I na, na prostym chodniku się wywaliła i miała tak nogę rozcięto, że do szpitala jechała, żeby ją zszywali.
Mhm.
Ciekawie się bawi, nie?
Boże.
Ma...
E, to u mnie dziadek ma trochę pecha chyba do po części maszyn, bo kiedy co on tam nie sięgnie, co nie przykręci, żeby to nowe śruby na podnośniku regulować, zawsze się o błotnik głową walnie, albo tu młotkiem nie trafi, albo tu coś.
Ta, jaki to zawsze jest ból, jak się pierdzielniesz w ten, w coś, nie?
Łoj. Albo ko- ten, przejedzie nogę e, ciągnikiem przez przypadek. Na przykład mi.
Ale nie, to mi, mi, mi nigdy chyba nie przejechał. Mnie, pra... mnie kiedyś z talerzów, do talerzówki facet zapinał, nie?
Mm.
A wie... No, źle to zabrzmiało.
Ojej, <laughs> właśnie chciałem powiedzieć.
<laughs> Talerzówkę facetowi zapinałem, <laughs> chciałem powiedzieć. Eee...
<laughs> Przypinałeś, może najlepiej.
No, przypi... O, przypinałem, dokładnie. I wiesz, jak to jest z tymi talerzówkami, że jak one są rozłożone, to czasami od tego ko...
No.
z jednej strony od tego koła, to masz dziesięć centymetrów, nie? A ten, ten chłop jak po wstecznym dał, to ma, mało mnie nie zmiażdżył, nie?
No. Ta rezówka to też e, niedobra, ale wyobraź sobie, jak gruber ciężki leci.
Ten, no, przewalone.
No, u mnie troszeczkę się wystraszyłem, bo e, dziadek, że tak powiem, chciał trochę go opuścić, a ja pod łapę odkręcałem. I troszeczkę opuścił, jak zauważyłem, że on się opuszcza, jak uciekłem szybko stamtąd. Aż głową przywaliłem troszeczkę i głowa bolała, a dziadek tylko się śmiał w kabinie.
Ja, to czasami to się nie ma co śmiać, bo to naprawdę może tragedia być.
Ogólnie.
Co ja nie, nie podniosłem?
No.
Czekaj. Chwil... O. Coś już tutaj się chyba... O, o, dobra, ty. Podnośnik się zepsuł na chwilę, podnieść nie chciało, ty.
Mm. <chuckles>
Ale czasami dużo jest takich akcji, gdzie tam naprawdę się... No... Dopiero potem sobie uświadamiasz, że mogła się stać coś złego, nie? I kiedyś na kombajn wsiadałem i mi... A to, to tak bardziej śmiesznie, nie? Wsiadałem na kombajn i mi statyw yy, wciągnęło koło.
No. No.
No, nowy statyw, ale dzięki Bogu miałem zamówiony nowy, nie? To właśnie zamówiłem nowy statyw, ale żniwa były i ten statyw mi nie przyszedł, nowy, bo z głowicą olejową zamawiałem. I ten stary mi się połamał tego samego dnia, a, ale przyszedł właśnie następnego nowy ten statyw, więc no jedno wyszło.
Mhm.
Tak samo kiedyś z kolego, kolega, z kolego skuterami jeździliśmy i na dwa skutery w trzy osoby jeździliśmy, nie? I jeździłem z jednym, kurczę, e, pozdrawiam ogólnie Sebę. Jeździłem z jednym, nie? Jeździmy po tych błotach, po wszystkim skuterem. Ani razu się nie wywaliśmy, nie? A jeżdżę już z nim z dwa lata. Wsiadłem do drugie, wsiadłem, wsiadłem do drugiego, przejechałem może pięćset metrów i się orła wywa- i wywinęliśmy, nie?
No.
<laughs> Ja, ja w, ja w dżinsach, nie?
Mm. Ty, to coś liche dociążenie tam było.
W taki, wiesz, ubrany elegan elegancko, na wyjściówę, nie? Cały w błocie, jak go zwyzywałem wtedy, to...
No.
Chłopie, potem, potem pojechaliśmy gdzieś tam z pięć sześć kilometrów tymi polnymi, nie?
<laughs>
I ten jego skuter zgasł.
<laughs>
Ja zadzwonił po starego, stary jego przyjechał, nie?
Ty.
W- Wykręcił świecę, wkręcił coś tam, poter, poter, po ten, pojechał, odpalił, nie? No a potem wieczorem znowu przyjechał.
Ty. Skuter to skuter, kurde, ale na rowerze to też jest pompa, bo kiedyś pamiętam też e, z moim kolegą e, ogólnie jeździliśmy rowerami i my zawsze sobie takie, wiesz, że jak jest tak ślizgo, to zawsze hamulce i he, ten ogień, nie?
Ja, ja, jak miałem hamulce w rowerze, to też tak robiłem, ale hamulców nie mam.
No.
<laughs> Ukradli.
<chuckles> No i on, i on jeździ, jeździł rowerem <chuckles> i za każdym razem my hamowaliśmy wszystko drifty, a on za każdym razem do rowu, do rowu, do rowu gleby, nie? Chyba z osiem razy wpadał, nie?
Boż.
Albo kiedy pojechaliśmy do mojego brata po, e, <chuckles> po niego, bo mieliśmy z nim właśnie jechać. Wjeżdżamy do niego na podwórko, czekamy na niego, ten wjeżdża, kurde, nie mógł zahamować. Ostatnia prosta po drzwi i się wyglebał.
To, to ten, no czasami jest zabawnie z rowerami.
Fikołka zawalił.
Ja mam rower na silnik, nie? To jak w tym roku kupiliśmy.
No.
E, rower z silnikiem Hondy, nie? Normalnie. Ja z tak z pięćdziesiąt na godzinę jeździ, nie?
No, on...
Rowerem.
No.
<laughs> Normalnie spalinówka i jak jadę przez wieś, nie, to każdy się patrzy, co to jedzie, nie?
<chuckles>
Każdy myśli, że to z kosiarki zrobione, to już taki gotowy kupiony, nie?
<laughs> Mm.
Ale chłopie, ja tam zajeżdżam na taką większą wieś, nie? To każdy normalnie z okien nie powypadają, co to takie przyjechało.
No.
Muszę kiedyś to nagrać, nie?
My to kurde w sumie jeszcze była śmieszna akcja z kolegami, bo czekaliśmy na znajomego. Też jechał rowerem i zjeżdżał z głównej. No chciał nam machnąć i chyba przez przypadek wcisnął przedni hamulec i się wyglebał tak do przodu całą masą.
O Boż, przedni hamulec, przedni hamulec zawsze było, no nie zahamujesz na przedni, nie zahamujesz na przedni.
No na głównej. <chuckles> <chuckles> Podpuść.
Albo kiedyś, kiedyś ojciec mi znowu opowiadał, nie, że chłop wheelie zrobił, wiesz, że na jedno koło.
No.
I mu koło odjechało.
<chuckles>
O Boże, ale no...
To jest ro- Z rowerami przygody są duże.
No, ja mam rower zepsuty, dlatego skuter, z kolegą tym skuterem jeżdżę, nie? Ale będę musiał kupić sobie ten rower.
Mm.
Miałem kupywać motor, ale no, wyszło jak wyszło. Eee, za dwa lata samochód to się już teraz nie chce.
No, w sumie też ciekawa e, była akcja z tym, kiedy ze szkoły w sumie wracaliśmy, e, brat i kolega. <chuckles> Chciał mi przybić piątkę, kolega się zagapił, wpadł niego brat na asfalcie leży. Wstać nie może, a kolega rowerem z pełną prędkością w płot mi się wpakował siatkę.
Ta. Boż.
<chuckles> A tam samochód jechał i takie ruszaj dupę, bo samochód.
Dobra, witamy po cięciu. Jak to ktoś ostatnio napisał w komentarzu, ee, jak to było? Profesjonalna technika cięć.
Bez kitu.
Jo, ale seryjka się ładnie przyjęła. Tak jeszcze B T W.
No. Mm, Nie, nie spodziewałem się, że w ogóle u nas to się przyjmie. Ale za to dziękujemy w sumie, <clears throat> bo to jest motywacja dodatkowa, żeby coś yy, następnego wymyślać.
Ta, i codziennie wstajesz rano i patrzysz, o łapki wbili i musisz nagrywać o dwunastej na czternastą, nie?
Bez kitu. Mie mieliśmy, kurczę, piórko, e, nagrywać takie co parę dni, tam jakieś nie takie daily, a tu wychodzi na to, że do, daily znowu leci.
Ale dzisiaj już czterystu pięćdziesięciu nie wbiją. Nie ma szans.
Nie mów hop, nie mów hop, e, póki nie powiesz hip, albo nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Nie no, ojcowiznę chcę nagrać w końcu, nie? Bo nowy nabytek to już czeka pod kocem, a, a, a tu ten, a tu nie można go kupić, nie?
No.
Bo...
Mhm. No tutaj, tutaj właśnie tak na marginesie tutaj wtrącę, bo tam akurat widziałem, że pod odcinkiem singla tam często było coś pytane, czy będzie nagrywana perspektywa moja e, na ojcowiźnie właśnie.
Stój, dziadu.
<clears throat>
To jak będziesz chciał, to sobie nagrasz.
No ta, na spokojnie, to się ogarnie.
Dużo, dużo roboty często jest poza odcinkami.
No. Mm.
Na luzie. Teraz o, nowy nabytek najdzie, to na jakieś dwa ciągniki fajne akcje będzie można porobić też u ciebie. Myśli, myślę, że w końcu zrobimy tobie przeprowadzkę.
No by się właśnie przydało, nie? Bo jak już mam przydziałać na drugiej perspektywie, to wiesz, żeby to tak, ale właśnie już mógł tak.
Jo, w ogóle jak ludzie by chcieli, jak skończymy tą serię albo jakąś serię na kanale, żeby się miejsce zrobiło, to można zrobić jakie po sąsiedzku.
No jak będziecie chcieli, możecie pisać w komentarzach, czy chcecie po sąsiedzku.
Bo teraz... O Boże.
Co jest?
Ty no nie da, po to talerzówko, ty sucho w tym roku, chodź usiądziesz, ty gruby jesteś, to dociążysz talerzówkę, będzie lepiej szła.
<laughs> Co, zamienić?
O, moje...
Zamienić się chcesz?
Moje, moje sześćdziesiąt trzy kilo to tam nawet ten, nawet nie poczuję.
<laughs> Ty. O P, ja to podobny, więc halo, ja to nie gruby.
No to czekaj, zawołamy tutaj to Helg... Nie, jak ona miała? Nie, nie Helga, tylko... Helgmuta? Nie.
Nie wiem, <laughs> zapomniałem.
No niech będzie, niech będzie... Efro... Nie, Efrodyta nie, kurde.
Nie.
Eee, chodź tu. <laughs>
Ten teraz calculated robi.
Czekaj, czekaj, żeby tu nikogo nie obrazić ze znajomych.
<laughs>
Eee, eee,
Behemocie, chodź tu.
e. Alojzy, chodź tutaj, siadaj. Siadaj i no na talerzówkę będziesz dociążał.
Będzie dociąży, nie? Ale ty lepiej nie, bo jeszcze jak dociążysz mocniej, to jeszcze ciągnik pęknie.
Talerze popęka, talerze popękają, jak on wsiądzie, nie?
<laughs>
On to ze sto trzydzieści żywej masy, nie?
Nie. Jo, cię chyca, ty. Nie, bo sześćdziesiątka padnie i talerzówka padnie, <laughs> szkoda.
A tak...
Może dalej nie panowałem tych przycisków. A tak a propos żywej masy, nie? To ostat-, ostatnio...
No.
Ostatnio z y, ojciec szedł, a tatusiowi się trochę przytyło w ten, w zimę, nie?
No.
I się śmieje, także jak, jak u Jokerów, nie? Ten tekst, wiem, było to i ja tak do ojca powiedziałem, nie?
A.
Że no u ciebie to najpierw idzie brzuch, potem naganiasz, a dopiero na końcu ty.
<laughs> O nie.
<laughs> I śmiać zaczął, ty.
<chuckles>
Boż.
Jezu.
No dawaj, szybciej pod tą górę.
No ja już ostatnio akurat dwa przejazdy mi zostały, to i...
Jo?
No jo.
To u siebie potem, no w następnym odcinku nie wiem co. No jak chcesz, to możesz trawę jechać kosić, nie? Bo... Mo możesz, możesz zacząć sianokosy, a, a ja ten, a ja...
No pewnie, ale to nie wiem, może już, nie wiem, czy to... A nie wiem, u siebie czy u ciebie? Chyba u siebie mam ten, y, kosiarkę chyba jak chcesz.
No tak, no tak, mówię, że do ciebie, do siebie pojedziesz, skosisz, a ja potem najwyżej będę grabił albo przewracał u siebie na odcinku.
No jo. Tak dyży można.
Jo. E, no jak najbardziej.
No potem można jakieś właśnie, no zmianę jakieś prasowanie, czy coś, czy zbiór właśnie można do nas nagrać.
Muszę autoloada dodać, bo to, ta, tak to mi się zawalimy.
O Jezu, panie, my pierdniem normalnie z gruzem. Jak tyle byśmy mieli tego rzucać.
Jo, się pożyczy to e, autosankę od Hyńka. Będziemy zbierać. Na wóz to.
Jak pożyczy, jak pożyczy dziad. Znaczy nie, może jak mu flaszkę postawisz, to da.
E, on to, to za, on, jest, on się tanio ceni, on za czteropaka da.
O kur... O kur... To się...
<laughs> Dobra, bo to zaraz plus osiemnaście będzie.
To, to się... To, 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 kurwa, to się pocenił śmietnik. Ja bym mu nie dawał nawet litr, nawet półtorej litra bym mu nawet nie dał. Żyd jeden. Kurwa, to się... O, to śmietnik jeden, nie.
<laughs> Hol.
Dawaj. Ty, ja to wezmę tego lewara z szopy, jak mu piszę, to mu się zaraz odechce czteropaka.
Dobra. Jo, ja mam sześciopaka, w bagażniku się chłodzi, tak. <laughs>
O ty dziadu, i nic nie mówisz, kurna, to ja tu o suchym pysku robię. O ty kurw.
Boże, w ogóle trzeba formę na wakacje zacząć robić, bo to tak nie może być.
Ty, forma to się już na wiosnę będzie wyrabiać w polu, jak będziemy robić, nie?
Ty! Ja, ja dodam ciągnikiem, to wiesz, jedynie co to bice będą odkręcenie w sześćdziesiątce, ale ten... A z jakiego ty jesteś województwa, weź przypomnij?
Mazowieckie.
Bo, bo będę chyba na Mazury jechał.
Jo?
To może wpadnę.
Dobra.
Ale do, nie w tym roku, nie? Dopiero jak zaprawkę zrobię. Ze znajomymi jedziemy.
<laughs> No.
Ze znajomymi jedziemy na imprezkę.
Dobra. <chuckles> Ciągnikiem w pole pojedziemy.
Mm, tutaj. Nie, mam serio. No, jest plan, żeby jechać. E, jak osiemnastki, znaczy osiemnastki.
Mhm.
Ja będę tylko miał osiemnastkę, bo ja najstarszy z całego stada.
No to no wiadomo, zawsze to do kogoś pojedziesz, nie?
Eee,
Czy pobalować, czy coś gdzieś sobie
chcemy ogólnie jechać, nie? Tak, tak sobie odpocząć od tego w wakacje, bo ja w wakacje mam urodziny.
No.
To jakby mi się udało prawko zdać jeszcze, wiesz, tam w miarę szybko, jakiś samochód skombinować, to byśmy pojechali.
Ta, i do mnie na piwko. <chuckles>
No jak osiemnastka będzie, to pewnie.
No bez kitu, nie? To prosta logika.
Para, para, para. Ty, zaraz koniec mamy, nie wiem ile to odcinka jest. Uuu, jak podniosłem talerzówkę, to normalnie odżył.
Nie wiem, zobacz.
Hmm.
No, a ja akurat skończyłem, już wracam, nie?
O, no to elegancko, we dwóch zjechaliśmy, we dwóch wrócimy.
Ty, ale że ty profesjonalista, to ty musi nie jesteś, ale ty pasy narobiłeś.
Ja gdzie?
No z tamtej strony.
No czy tu słup jest, nie? Po poprzeczniaki to się teraz potalerzuje.
Ale tamten, tamten poprzeczniak i tam jeszcze pasek ci mały został, wiesz?
O, ale ci to trzydziestko wiedzie, czy się nie zmieści. Tylko nie urwij tego. Pff, nie urwij...
Ja jestem...
<laughs> Kiedyś jeszcze propos belowania, nie? <laughs> To stary koło w belarce urwał.
No.
<laughs> Jak?
E, tam to u mnie w rozrzutniku było zrobione koło i się urwało, nie pytaj jak.
U mnie w rozrzutniku nie, ale u mnie rozrzutnik to w tamtym roku tak się zapchał, że wiesz, odpięli od ciągnika i z tyłu turem chciał odepchać, nie?
No. Mhm.
To jak opuścił, to normalnie dęba stawał. Tak pionowo rozrzutnik, nie? To, to do...
<chuckles>
Ja muszę to zacząć nagrywać te niektóre akcje, to fajne by potem filmy z tego wychodziły.
Właśnie ja muszę chyba też, e, odżyć, e, kanał z Reala, ale bez ten, <clears throat> niestety, bez, e, e, bez sezonu rolniczego, no to licho.
No tu jeszcze pasek został. No i ja czekam na sezon, a ja się nad GoPro zastanawiam, ale to zobaczymy.
Ja muszę moją właśnie naprawić, bo problem jest moje, że moja się teraz stawia, nie?
Ja tak, ja tak, ja w sumie tak dopóki, dopóki tylko tam coś tam niedużo robię, to tak te GoPro nie wiem, czy by mi się przydało, ale z drugiej strony nawet nagrać taki głupi dzień, nie, nie czysto rolniczy, nie?
I chyba karta jest uszkodzona.
Z, dzień na przykład taki, takiego vloga z wakacji, nie?
Mhm.
Fajnie, fajnie pod muzykę zmontowanego, nie?
No ja właśnie tak właśnie też.
Coś tam, że na przykład
Tak coś jak u mnie było, nie? Na przykład.
mm, bardziej mi chodzi coś takiego jak agrokruzyni robią to agrodniówkę, nie?
Coś. Aha, no, no, no.
Tylko że bardziej to skompresowane, nie?
Kumam.
Nie jak taki vlog, tylko taki bardziej więcej muzyki, bardziej tak pod muzy- cały dzień pod muzykę zrobiony, nie? Jakieś tam... Bo czasami wakacje są fajne dni, gdzie się jedziesz rano na pole, czy na łąki, potem wracasz, masz znowu jakieś żniwa, potem wieczorem wracasz do domu, się szybko tam wodą ochl- y, ochlapiesz, perfuma i lecisz na, na balety, nie?
Mhm, mhm. Mhm.
Znaczy no na balety, no na jakiś wyjazd, nie?
No bez kitu, no. No tak, jo, w sumie też prawda. No, ja muszę naprawić chyba kartę jest winna w mojego GoPro, jak będzie to odżyje mój kanał z Reala wtedy.
Jo, no w ogóle z- zapraszam tam na Agrobartka, o, to taka jeszcze autoreklama oraz do Ziutka na kanał gamingowy, też zapraszam.
Dobra.
Ale żeś wpadł. Dobra, zamykamy, żeby cygany nie wbiły.
Jak dzik. Czekaj.
Cyk, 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 cyk.
To jeszcze trzeba rozrzutnik łopatować, to dzisiaj na imprezę nie jedziemy, trzeba go zrzucić, pamiętasz? Ja... Ja, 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 ja poprzedni rozładowywałem, to teraz ty.
Kurwa, z Marianem chciałem się dzisiaj nawalić. Cholera.
Twoja kolej, dzisiaj ja jadę. Dzisiaj, dzisiaj ja jestem tym, dzisiaj ja stróżuję, a ty zwalasz, tak? Ja dzisiaj jestem kierownikiem, a ty pracownikiem, a jutro ty będziesz kierownikiem, a ja pracownikiem, tak? No elegancko. Dobra, co, koniec tego głupiego gadania.
Lancerenia.
Do następnego odcinka. Mam nadzieję, że taki dzisiaj w sumie luźniejszy odcinek, bardzo mi się on podoba, bo takie luźne gadańsko. Do następnego odcinka, cześć, opa, elo!
Siema.
Pa, pa, pa. <laughs>